Siemano, witajcie, z tej strony Jankowe Historie, a dzisiaj, uwaga, gram najnowszą wersję Minecrafta, tak, wersja em, jeden dwadzieścia jeden kropka osiem. No i właśnie, em, nagrane odcinka mnie zespełniło o tam, ale sobie poleciałem i jestem na takiej wiosce, bardzo duża taka wioska jest fajna. No i gram na trybie normalnym i jeszcze no. E, gram na trybie, no, na trybie kreatywnym i na, i na e, łatwym. Mamy tu villagera. Kiwa głową, bo nie ma pracy. O, mamy świnkę, to jest plus. No i to miasto oczywiście nazywa się Jankowice i będziemy, bę-, będę wrzucać z tego filmy. Naprawdę. No i zobaczymy, jakie zmiany są. Jest o wiele więcej rzeczy. Naprawdę tych rzeczy teraz jest dosyć dużo. Muszę przyznać. Naprawdę dużo rzeczy. Jeszcze tu jajka przyzywające to są. To jest na przykład koza, panda tutaj, ocel. Są takie nowe jaja, takie fajne. No i stały, no i na przykład mamy jeszcze pancerniki. No i taka fajna wioska. Trafiłem akurat, no takiej fajnej wiosce. Dobra. No nie mogę handlować z villagerami, ale gram na kreatywie, więc będzie to potrzebne aż tak, ale... O, lawa. No i tu mamy kowala. A nie, to nie jest kowal, to jest kamieniarz chyba. Dobra. Jakieś tam skrzynki, dobra. Daj sobie sieję uprawy. No i sprawdzę wszystkie domki. Widzę, że, widzę, że zostały dodane takie dziwne, dziwny taki domek trochę, ale to nic. Zawsze jakiś taki domek możecie trafić. Taki dwupiętrowy widzę. Jakaś wędzarka. Dobra, taki fajny domek. Ja oczywiście chcę zbudować swój domek w takim fajnym miejscu. E, mój domek będzie tutaj z drewna. Potrzebny jest tutaj... Może być tak... A nie, może być taki akacjowy, bo akacjowy jest ładny, jeszcze tropikalne.
Mogą być też akacjowe pnie. No, też takie tropikalne. No i będziemy budować mój dom. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka i subs-, suba, ponieważ lecimy po trzydzieści subskrypcji, a bardzo mi na tym zależy. Gdzie by to zrobić domek? No, mój domek zrobiłbym może w tej górze. Będzie trochę oddalony od wioski, ale to nic. W przyszłości połączę mm, ten domek. Dobra. I chcę taką dziurę w tej górze zrobić jednym prostym sposobem. Widzicie jakim? T N T. I oczywiście zapalniczka. Krześ, czyli krzesiwo. To się przez Z. Krzesi. Ej, nie ma krzesiwa? Nie, to przez trzy. Krzesi. Zaraz, zaraz. Krzesiwo. Si... Siwo. Krzesiwo. Zostało usunięte w tej wersji? Się mylę. A jest, dobra. Ja gram na, po angielsku ja gram, dobra. Będę musiał sobie zmienić na polski, okej. Ja gram po angielsku. Nie wiem, jak jest po angielsku krzesiwo, więc trochę błąd, ale... Teraz będzie wielka dziura. O, tutaj chcę domek właśnie. Wow! Dużo stone'a tutaj. Epoka kamienia. Mi się tutaj... O! Postęp epoka kamienia. Okej. Jeszcze jeden. Robi się noc. Okej. Nawet miedź jest dodana. No. Ja będę grać na trybie pokojowym. Albo czasami na, na, albo czasami na normalnym. Oj, nie. Dobra. Mm. Jeszcze, jeszcze tutaj pochodnia, aby...
Dobra, ja gram na trybie. Będę musiał sobie zmienić na polski język. Wiecie co, tutaj zapiszę i wyjdę. I wyjdę. Ja sobie zmienię na polski. Dobra. Polski, polski, gdzie to jest? Polski. Dobra. To Jankowice. Dobra. Wszyscy villagerowie się pochowali? Chyba tak. Um, daj sobie na pokojowym na razie. Sobie będę grał na razie na pokojowym. Widzowie. W niektórych momentach też na łatwym. No, żeby też było trochę tych potworów się rozrespiło, będzie tak bardziej atrakcyjnie, widzowie. Teraz mogę sobie wpisać pochodnia. Dobra. Dobra. Jeszcze tak, tak, dobra. U, jakaś jaskinia jest. Dobra. Podłoga będzie aka-, taka tropikalna. Dobra. Też będą odcinki, gdzie buduję na przykład metro w tym mieście. Bo to jest oczywiście głęboko, więc może być taki odcinek, gdzie na przykład robię metro. Em, na przykład z mojego domu. Albo to, no oczywiście w tym mieście będzie też zoba. Oczywiście nie można zobaczyć, oczywiście nowe miasto bez zoo, to, to za miasto. Postanowiłem zmienić wersję Minecrafta, ponieważ no, ta stara niezbyt mi się podobała, było mniej rzeczy. Więc lepiej sobie zagrać na najnowszą wersję i to się opłaciło, bo naprawdę fajnie, fajnie się bawię. Już to mi się już podoba ta wersja. Musimy się skupić tutaj na budowie domu. Dobra.
Taka fajny, taki domek ład-, fajny. I sobie, no, piszę łóżko, no i się prześpi, bo nie... I, i pójdę spać, bo nie chce mi się za bardzo tutaj pracować em, w dzień. No. No i kontynuujemy tutaj budowę. Dobra. Okej. Dobra. Jeszcze to jest węgiel. No. Węgiel. Nie dzisiaj. Możemy zawsze zdobyć węgiel. A co się dzieje tam w wiosce? Zobaczę. To są słoneczniki nawet. Dodane. To jest skoszę trawę. A to jest siano. Fajnie. O, są gody nawet. I owce. A kurczaki jeszcze. I fajne domki takie są. To fajna wioska. Dobra, ale muszę lecieć do mojego domu. Bo tam są ważniejsze sprawy. Już wiem. No jak nie tutaj jeszcze będzie kamień oczywiście. Kamień tu jeszcze będzie. Konkretnie tylko bruk. To znaczy kamień, no. To jest kamień bardziej. No i tu, bo tu chcę, żeby to było bardziej takie skamuflowane. Więc tu będzie kamień.
Okej, myślę, że taki ukryty domek jest spoko. No drzwi nie jest na razie za duży, ale zawsze coś. Pochodnia. To szyba oczywiście jeszcze. Tutaj pochodnia, aby nic mi się, aby było jasno. No i mój domek jest chyba już w tym momencie skończony. Ile drzwi jest dodanych. Wow. Ciemnodębowe, jeszcze nałożynowe, wiśniowe, bladodębowe, bambusowe, spoczone, żelazne, miedziane i tak dalej. I jeszcze naprawdę dużo drzwi jest dodanych. Co jeszcze tutaj się zmieniło? Ej, dużo dosyć. Jest więcej jedzenia tutaj chyba. Dobrze widzę. To jeszcze trójząb i te nederytowe rzeczy zostały dodane. Fajnie bardzo, bo to ułatwia sprawę nawet. To może ułatwić sprawę. Tutaj akacjowe, może być wszystko akacjowe nawet. Dobra. Taki fajny domek zbudowałem. Łóżko czerwone, bo moim ulubionym jest czerwony. Jeszcze jakiś piecyk, żeby dekorować trochę wnę-, tutaj, no, wnętrze. Oraz jakiś obraz może być. Wow, tutaj obraz duży dosyć. Dobra, tutaj ten piec. No i mój dom jest skończony, dobra. Tutaj villagerowie są fajni, no. Dzień będę sobie grał. Dzień sobie będę grał na trybie łatwym. Jak będzie dzień. Albo w ogóle na trybie łatwym, ponieważ... No, ponieważ tak będzie lepiej.
O, taki, jakieś, jakieś tutaj stragany są takie. Nie wiem, czy to stragany? Czy to po prostu jakieś, nie wiem, jakieś takie targi jakby to są. Co to jest? Jakiś stragan? Taki, to znaczy, tam gdzieś jeszcze tutaj jakieś owoce. Tak było siano, więc no. A tu już, a co tu osadnik robi tak daleko od wioski? Nie wiem. Tak wychodzą daleko od wioski? No nie jest bliżej. A ten tak daleko, ale już wraca, dobra. Już mu powiedziałem, więc wraca. Jestem gdzieś, widzicie, jaki jestem fajny. Wraca. Co? Dobra. No i mój dom jest daleko od wioski, ale to nic. Nie wiem, po co wziąłem tę akacjowe schody, bo mój domek będzie... A nie, chyba może mieć nawet dwa piętra, okej. To jest słoneczniki? A, jednego zniszczyłem, dobra. Takie gospodarstwa mają już. Nie? Tutaj wyrzuciłem schody. Tutaj owce. Wow. A, tutaj sadzą pszenicę. O, pierwszy raz widzę, jak farmer zbiera i sadzi. Wow. No. Tutaj wszystkie domki sprawdzę, co się dzieje. Dobra. A to co się dzieje? Jakiś tu mieszka, to jest chyba... To jest kamieniarz mieszka. Większość villagerów ma tutaj mm, pracę. Ale niektórzy nie. Mamy dwóch farmerów mamy. To jest plus też. Może komuś, który nie ma damy. Na przykład... Na przykład... Ym, na przykład kocioł. Kocioł to jest... Kocioł to jest chyba mm, właśnie praca villagera. Kocioł. O, tu jest bez, bez pracy villager. Chodź tu, chodź tu. Ej. O, jest kocioł. Dobra. Rymarz to jest. Się nazywa rymarz, dobra.
No i, no i co? Pracuj tu sobie. Co tu robisz? Nie wiem. Nie wiem, co ten kocioł tu robi. No, nie wiem, co rybarz robi, ale... Wiem, że jeszcze jest taka praca villagera rybak i to chyba się z beczki, chyba? Tak, to się z beczki. A nie, to becz... Becz... Beczka, no. I wtedy villager jest, jest rybakiem. No. Będzie łowił ryby. Naprawdę fajni są villagerowie. Będę... Dużo będzie odcinków o nich pewnie. Na przykład, na przykład, na przykład też w wiosce będzie mój wieżowiec. Będzie naprawdę taki wysoki. W Jankowicach tych, no, był taki jeden, w Jankowicach tych na wersji jeden czternaście kropka dwa był taki jeden em, ceglany kloc. Niezbyt. No. A nie było takiego wieżowca, takiego wielkiego, więc w takiej dużej wiosce to taki wieżowiec będzie nawet ładnie pasował. Tylko w jakim miejscu? Zastanawiam się, ym, zobaczę z lotu ptaka. Zastanawiam się nad tym miejscem, bo tu jest tak ładny, taki ładny teren. Prosty. No i chyba to jest, i to jest chyba tak, no właśnie, to chyba tak by pasowało, bo zobaczcie, to jest tak w centrum jakby. Jest taki w centrum. Więc no. Więc idealne miejsce po prostu. A co ty robi ten rymarz? Czy to jest na pewno rymarz? No rymarz. Ej, pracuj tutaj w kociale. Hmm. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. O, ten jeszcze nie ma pracy. Dlaczego on jest taki dziwnie zielono ubrany taki? Tego ubranie jakby? Kurde. Ale, ale kiwa głową, więc nie ma pracy. Tutaj, na, tutaj wszyscy idą do domu. I tutaj zmieniam na tryb pokojowy, aby, bo nie chcę, aby, bo na trybie łatwym się respią moby, a na pokojowym nie, te różne potwory. No bo nie chcę, aby zombiaki oraz jakieś inne oraz inne jakieś mini zombiaczki wyżarły villagerów moich wszystkich. Ja tak nie chcę, muszę dbać o villagerów. Dobra widzowie, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jutro będzie kolejny odcinek z tego epickiego miasta, które jeszcze może nie jest epickie, ale może być w przyszłości epickie, widzowie. Tak więc, tak więc, no i co? Pa!